Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a dzisiaj gościmy na Tytanowej Lidze w samym sercu Białegostoku, w liceum przy ulicy Brukowej, a ze mną szef całego zamieszania.
No, witam serdecznie, Łukasz Martyniuk, Tytani Białystok.
Panie prezesie, co to jest za Tytanowa Liga Kobiet? Bo to jest stosunkowo nowe dziecko, jeżeli chodzi o sportową mapę Białegostoku, liczy sobie zaledwie kilka lat.
Tytanowa Liga Kobiet tak naprawdę powstała zaledwie tylko rok temu, bo we wrześniu wystartowaliśmy z pierwszą edycją. Teraz mamy już trzecią edycję, bo gramy w systemie półrocznym, ale widać, że zapotrzebowanie na damską siatkówkę w tym mieście jest przeogromne i liga cały czas się rozwija i na dzień dzisiejszy mamy już ponad 120 zawodniczek, mamy 10 zespołów już, także widać, że cały czas idziemy do przodu.
No dobrze, a jak powstał w ogóle pomysł na tą Tytanową Ligę, bo to nie był oczywisty pomysł.
Sam osobiście gram w Białostockiej Lidze Sportu w siatkówce. Jest to liga, powiedzmy, otwarta, bo grają też tam również i kobiety, aczkolwiek jest ich bardzo mało. I widzieliśmy, że po prostu zapotrzebowanie na siatkówkę damską jest potrzebne, bo kobiety na męskiej siatce z mężczyznami niestety nie mają takich szans, jak grając powiedzmy z innymi kobietami. Dlatego stwierdziliśmy, że trzeba to otworzyć, spróbować i działać w tym temacie.
No właśnie, ponad 100 zawodniczek, 10 zespołów. Ja nie sądziłem, że aż tak wielu sportowców, właściwie sportsmenek jest, amatorek grających w siatkówkę.
Jest w Białymstoku dużo, naprawdę, bo mamy też i przeogromną rozpiętość wiekową. Mamy te zawodniczki, które po prostu, można powiedzieć, wracają po takiej sportowej emeryturze, odwiesiły buty z kołków i wróciły na halę. Mamy też młode zawodniczki występujące na co dzień w rozgrywkach młodzieżowych z takich klubów między innymi jak Tytani Białystok czy Orły Białystok. Także naprawdę wiele, wiele osób wtedy do nas przychodzi.
Czyli tutaj grają i zawodniczki, które już skończyły karierę, ale które znamy z basów. Są zawodniczki też w ogóle z siatkówki. Mamy zawodniczki, które dopiero zaczynają. I jak wygląda ten miks doświadczenia i młodości?
No widać, że zespoły, które są w górnej części tabeli, to są głównie zespoły zbudowane właśnie z bardziej doświadczonych zawodniczek, które gdzieś dalej trenują, grają już wiele, wiele lat. Są zespoły zbudowane z takich totalnych amatorek, które wcześniej nie miały szans grania, posmakować grania ligowego, aczkolwiek też bardzo dobrze sobie radzą w naszej lidze. Także naprawdę ta liga jest dla wszystkich zrobiona.
Liga jest amatorska, ale ma bardzo zawodową oprawę. Jest ścianka, jest to logowanie, są koszulki i macie też miejsce, gdzie można was śledzić. Są relacje z meczu, są nagrania, no i profesjonalna strona.
Tak, przyświeca nam przede wszystkim takie hasło, że amatorska liga w profesjonalnym wydaniu i naprawdę staramy się zrobić to najlepiej, jak tylko potrafimy i mam nadzieję, że wychodzi nam to całkiem nieźle.
Tak.
No dobrze, a jeżeli chodzi o zgłoszenie, załóżmy, że któraś z pań usłyszałaby, a nie dosłyszała do tej pory o sportowej, o Tytanowej Lidze, o możliwości sportowej rywalizacji i chciałaby się zgłosić, to gdzie my was szukać?
Mamy stronę internetową, mamy profil na Facebooku, mamy profil na Instagramie. Na naszej stronie internetowej jest takie forum, gdzie zawodniczki też mogą wrzucić jakieś swoje ogłoszenie, że albo szukają jakiegoś zespołu, albo po prostu zespół szuka wzmocnień, więc cały czas ktoś tam też do nas pisze, staramy się pomagać dziewczynom, jakieś dawać kontakt do różnych kapitanek. Także jeżeli ktoś chce dołączyć do naszej ligi, może się do nas odezwać i na pewno gdzieś pokierujemy.
No właśnie, a tutaj zauważyłem, a jak zresztą pan mi podpowiedział, wśród trenerów są też nazwiska, które kompletnie nie są zupełnie anonimowe dla osób, które śledzą siatkówkę. Powiedziałbym wręcz przeciwnie, są bardzo znane.
Tak, jednym z trenerów w naszej lidze jest Mateusz Sacharewicz, jest to podwójny mistrz Polski w siatkówce halowej. Także mamy tutaj naprawdę fajne osobistości na hali, także tylko przyjść, obserwować i uczyć się.
No dobrze, a jeżeli ktoś zechce przyjść, obejrzeć, popatrzeć, bo tutaj jest najczęściej to rodzina, krewni, znajomi, przyjaciele, ale gdyby ktoś chciał wybrać się i popatrzeć, to gdzie was szukać?
Jesteśmy zawsze co tydzień w środę od godziny 18 na hali i gramy tylko w środę, także można zawsze przyjść, obejrzeć spotkanie naszych dziewczyn.
No to z jedną z gwiazd Tytanowej Ligi rozmowa i pytanie, jaki tu poziom zechce pani określić? Amatorski, półamatorski, zawodowy?
Tytanowa Liga Kobiet jest to liga amatorska, ale myślę, że z sezonu na sezon ten poziom jest coraz wyższy. Dziewczyny mają apetyt na więcej, każda trenuje najczęściej jak może. I myślę, że tak jak powiedziałam, z sezonu na sezon jest ta gra nasza coraz lepsza, jest coraz trudniej i myślę, że finał tej ligi tego sezonu będzie jeszcze cięższy niż poprzedni.
No dobrze, a to nie jest pani pierwsza przygoda z siatkówką. Nie zaczęło się od Tytanowej Ligi.
Nie, nie. Gram już od gimnazjum, więc jakby no, większą część mojego życia. Miałam małą przerwę, ale tylko trzyletnią. Na studiach wróciłam, już tak zostało.
No dobrze, i jak to się gra wobec tego tak już niezawodowo, nie sportowo, ale wyłącznie dla przyjemności?
Jak się gra? Myślę, że na pewno luźniej. Jest większa swoboda. Aczkolwiek to nie zmienia faktu, że nadal się staram i staram się być coraz lepsza. Staram się ten swój poziom poprawiać. Ale tak jak powiedziałam, na pewno jest mniejsze ciśnienie.
Jest tu bardzo wiele siatkarek, które ja kojarzę jako dziennikarz sportowy z takich zawodowych parkietów. Jak się rywalizuje właśnie w takim towarzystwie?
Na pewno to jest duży zaszczyt. My też gdzieś tam się z boisk kojarzymy, ale każda z nas na pewno docenia to, że możemy grać z doświadczonymi zawodniczkami, które nie grały amatorsko, a zawodowo. I myślę, że dla każdej z nas to jest naprawdę duże przeżycie.
No dobrze, to w jakiej ekipie pani gra i które miejsce obecnie zajmujecie? Jak się toczy rywalizacja?
Ja gram w drużynie Koralowe. Aktualnie mamy drugie miejsce. Jesteśmy wicemistrzyniami ligi w drugim sezonie. Pierwszy sezon udało nam się wygrać.
No to świetny wynik. To kto w waszej ekipie gra, że jesteście tak dobre?
<laughs> Myślę, że gra bardzo dużo świetnych dziewczyn, ale też zasługą jest to, że jesteśmy zgraną ekipą. Nie znamy się od Tytanowej Ligi, tylko grałyśmy już ze sobą w liceum, na studiach. Także myślę, że to zgranie powoduje, że naprawdę dobrze się dogadujemy i możemy osiągać bardzo dobre wyniki.
Jest tu strasznie głośno. Skąd tylu kibiców?
<laughs> Tak, no z sezonu na sezon przychodzi coraz więcej ludzi, co jest bardzo miłe i bardzo budujące. Zazwyczaj są to przyjaciele, rodziny, rodzice, więc no, to jest bardzo, bardzo budujące, zachęcające i daje nam dużo radości, to, że jest taki aktywny doping.
No właśnie, czy to jest dobra taka forma życia, taki sport właśnie na amatorsko? Ludzie najczęściej jak kończą karierę zawodową albo kończą już przygodę ze sportem, bo czasami nie jest to kariera, przeważnie siadają w kapciach, na fotel, telewizor.
Myślę, że jak najbardziej, jak najbardziej. Ta forma spędzania wolnego czasu jest naprawdę super. Angażuje do tego, żeby po prostu ruszyć się z kanapy, spędzić ten czas trochę lepiej, zadbać o swoje zdrowie, a przede wszystkim rozwijać swoje pasje i umiejętności.
No i ostatnie pytanie. Na miłość boską, skąd tak dużo kobiet tak dobrze grających w siatkówkę w Białymstoku?
Myślę, że to taki trochę nieodkryty potencjał i zawsze w Białymstoku było sporo dziewczyn, które gdzieś tam grały, tylko nie miałyśmy swojego miejsca. Brakowało takiej ligi amatorskiej w Białymstoku dla dziewczyn, które niestety nie mogą grać zawodowo, ale zawsze, zawsze chciały grać, chodziły gdzieś tam na treningi, ale nie było tej przestrzeni do takiej rywalizacji. Więc myślę, że Tytanowa Liga Kobiet to jest bardzo dobre przedsięwzięcie, które pozwala kobietom w Białymstoku na rozwój i na to, że tą siatkówkę można uprawiać.
Mistrz Polski w siatkówce i amatorska liga to nietypowe połączenie.
Myślę, że nietypowe i nieczęsto to się zdarza, aczkolwiek zarówno jako trener, Też jako zawodnik występuję w Białostockiej Lidze Siatkówki Amatorskiej, także dobrze się w tym odnajduję i cieszę się, że takie rozgrywki w naszym mieście są.
No właśnie, jak wielu zawodowych, byłych zawodowych sportowców można spotkać w tych amatorskich rozgrywkach, na amatorskiej siatkówce, czy to męskiej, czy żeńskiej?
Znaczy powiem tak, ciężko mi odpowiedzieć, jeżeli chodzi o skalę całego kraju. Część moich kolegów, z którymi mieliśmy przyjemność zdzielić szatnię i boisko, czasami sobie pogrywa w jakichś turniejach i tak dalej, aczkolwiek nie wiem, czy biorą udział w ligach. Jeżeli chodzi o ligę BLS, jest część zawodników z przeszłością pierwszoligową. Tutaj u dziewczyn, powiem szczerze, nie wiem, nigdy nie śledziłem aż tak bacznie żeńskiej siatkówki ligowej, także ciężko mi powiedzieć. Na pewno jest to sytuacja może nie tyle co nietypowa, aczkolwiek duże grono zawodników, którzy kończą swoją przygodę z siatkówką, najnormalniej w świecie później już mają tego dość i chcą odpocząć i zająć się, że tak powiem, drugim życiem, nowym życiem.
No dobrze, a jeżeli chodzi o poziom tych rozgrywek, widziałem tu kilka znanych mi twarzy, które widziałem jeszcze na parkietach pierwszej, drugiej ligi siatkówki. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o poziom i o treningi?
Mhm. Jeżeli chodzi o poziom, to powiem tak, my bierzemy udział drugi raz w Tytanowej Lidze Kobiet. W pierwszej edycji graliśmy, w drugiej nie, w trzeciej tak. Moim zdaniem ten poziom z każdej kolejnej, że tak powiem, edycji się podnosi. Zespoły starają się wzmacniać. Z tego, co słyszałem, trenują rzetelnie, raz, dwa razy w tygodniu, pozyskują trenerów. Także ja jestem bardzo zadowolony. Ja jestem trenerem zespołu juniorskiego, najmłodszego tutaj, także dzięki temu miejscu tak naprawdę my zdobywamy pole do zdobywania tego cennego boiskowego doświadczenia i zbierania tych skalpów zarówno w jedną, jak i w drugą stronę.
Czyli mówiąc inaczej, to jest po prostu takie uzupełnienie procesu szkoleniowego, ta gra z amatorkami albo byłymi zawodowymi siatkarkami.
Tak, dokładnie tak. Liga Juniorek zaczyna się tak naprawdę dopiero z końcem października, także mielibyśmy teraz taki okres poszukiwania sparring partnerów, a tak naprawdę dzięki lidze mamy ich co środę tutaj na miejscu. Wiadomo, dziewczyny będą na różnym poziomie, bo tak jak wspomniałeś, część z nich ma karierę bądź przygodę z siatkówką za sobą i kontynuują tu, a część jest totalnymi amatorkami, ale my tak naprawdę skupiamy się na naszej grze, także dla nas najważniejsze, że ta gra jest to miejsce, w którym możemy doskonalić to, co na co dzień trenujemy w zamkniętej hali, także możemy przyjść, poczuć tę atmosferę meczową.
Jak to jest wrócić na stare śmieci po długiej karierze zawodowej?
Ja wróciłem do Białegostoku w zasadzie po prawie blisko 20 latach, bo wyjechałem jako nastolatek. Powiem tak, zwiedziłem trochę Polski i świata jako zawodnik. Nigdzie tak dobrze nie było jak w Białymstoku i ta decyzja była, ja jestem oczywiście białostoczaninem, ale decyzja była bardzo świadoma. Z żoną dobrze się tu czujemy, chcemy tu mieszkać.
Nam niczego nie brakuje, jestem bardzo zadowolony i nie zamieniłbym Białegostoku na żadne inne miasto.
No dobrze, a Tytanowa Liga jest potrzebna czy nie?
Tutaj można odpowiedzieć po prostu tak, ale patrząc troszeczkę szerzej przez pryzmat tego, co tu się dzieje, zobaczmy, mamy 10 zespołów, każdy po 12-14 dziewcząt, czyli tak naprawdę chwila, moment, znalazło się 140, 120-140 chętnych zawodniczek. Jak najbardziej jest potrzebna. Liga jest potrzebna po to, aby popularyzować siatkówkę, chociaż ta w Polsce tego nie potrzebuje. Po to, aby zawodniczki, które chciały grać na poziomie amatorskim, miały w końcu gdzie grać, po to, żeby te emerytki, tak jak ja, z całym szacunkiem, mam nadzieję, że nie słyszały, znowu mogły poczuć te emocje i takim zespołom jak mój, żeby miały gdzie te doświadczenie zbierać. Także uważam, że jest to świetny projekt. Mam nadzieję, że on dopiero tak naprawdę się rozwija i to nie jest ostatnie słowo, które jeszcze powiedział.
Tytanowa Liga Kobiet, Tytanowa Liga Amatorek i siatkarek. Można tu spotkać naprawdę bardzo ciekawe osoby. Od byłych świetnych zawodniczek, które kojarzymy z AZS-u czy chociażby z BAS-u, grających na poziomie pierwszej ligi i nie tylko pierwszej ligi, po trenerów, wśród których są wielokrotni mistrzowie Polski, zawodnicy, którzy grali nie tylko w Polsce, ale i za granicą, jak Mateusz Sacharewicz. Co to znaczy? To znaczy, że tutaj jest zapotrzebowanie na sport, że dziewczyny, panie, kobiety mają przestrzeń do uprawiania siatkówki i jest ich naprawdę dużo. I co najważniejsze, tu są prawdziwe emocje i szanse na zdrowy styl życia, bo to właśnie podkreślają wszystkie zawodniczki. A na trybunach siedzą panowie i dzieci i wspierają z całych sił. Takiego dopingu naprawdę nie jedna zawodowa liga mogłaby pozazdrościć. A ja Państwa serdecznie zapraszam. Zajrzyjcie na stronę Tytanowej Ligi Kobiet, zacznijcie na stronę BLS-u, na stronę rozgrywek amatorskich. Będziemy starali się o tym na bieżąco informować i odwiedzać od czasu do czasu każde z tych rozgrywek, bo naprawdę warto się im przyglądać. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaski.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl. Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www.jazbud.pl. Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.